Jeśli właśnie teraz szukałaś powodu, by wysłać mu wiadomość, to potraktuj te słowa jako znak, by tego nie robić. Przestań już stalkować swojego eksa. Bo kiedy znowu nie śpisz o drugiej w nocy i leżysz sama w łóżku, to właśnie wtedy zaczynasz o nim myśleć, o tych wszystkich dobrych i złych chwilach. Zanim się zorientujesz, zaczynasz szukać jakiegokolwiek powodu, żeby do niego napisać. Ale nie rób tego. Odpuść. Przestań czytać wasze stare wiadomości. Nie wracaj do piosenek, które razem słuchaliście. Nie zaczynaj scrollować jego Instagrama, żeby przypominać sobie wszystkie momenty, w których oboje czuliście się wspaniale. No i na sam koniec nie klikaj w jego ikonkę, nie odpalaj Insta i nie próbuj pisać cześć. Odpuść. Minęło już trochę czasu od waszego rozstania. Sama wiesz, jak bardzo to bolało. Tylko nie wracaj do tamtych chwil teraz. Przecież nie chcesz przechodzić tego bólu jeszcze raz. Pamiętaj, że zerwaliście ze sobą z jakiegoś powodu i chcesz jeszcze raz na to wszystko pozwolić? Przecież pamiętasz te wszystkie momenty, w których cię zranił. Pamiętasz wszystkie kłamstwa, wszystkie te nieprzespane noce, w których zostawo, zostawił cię samą po waszej kłótni, wychodząc z domu bez słowa i nie mając żadnego kontaktu z nim. Nie wracaj do tego, odpuść. Warto, żebyś nauczyła się kochać samą siebie, abyś mogła zaopiekować się sama swoim złamanym sercem. Nie możesz ciągle wracać do chwil, które wyrządziły ci tyle krzywdy, ponieważ wszystko, co dla siebie teraz robisz, cały twój wysiłek w pokochanie siebie pójdzie na marne. Więc jeśli właśnie teraz szukałaś powodu, by wysłać mu wiadomość, to potraktuj te słowa jako znak, by tego nie robić. Ja chcę pomóc ci w tym procesie uzdrawiania siebie, po tej relacji, którą miałaś. Chcę podarować ci narzędzia na każdy dzień, abyś mogła zacząć stawać na nogi. Dlatego w połowie lutego organizuję trzydniowe, totalnie darmowe warsztaty online w specjalnej grupie na Facebooku, gdzie codziennie dostaniesz ode mnie zadania do wykonania. Będziesz miała możliwość rozmowy ze mną na live i z innymi uczestnikami tej, tych warsztatów. Więc dołącz już teraz do tej grupy, klikając link w opisie tego profilu i